I uwaga, wszyscy razem. Kto nie skacze, ten za wetem. Hop, hop, hop!
Panie marszałku, to co by pan teraz powiedział Jarosławowi Kaczyńskiemu?
Zabijać, zaczną wyrzucać. Ale to nasza wina, czy tych ludzi, którzy będą to robić?
Głosuj sercem, głosuj tak, jak myślisz, nie głosuj tak, jak ci każe Nawrocki.
To gdzie są teraz ludzie, którzy mówią, że będą zabijać?
Panie prezydencie, odwagi i proszę przestać patrzeć przedmiotowo na żywe stworzenie.
Mówicie coś o łańcuchach? Wuja dzisiaj samego siebie zamierza spuścić z łańcucha, bo jest ostro. Czarzasty wyszedł z Sejmu i patrząc na to, co postanowił zrobić, to chyba powinien w nim zostać, no ale po kolei. Jesteście na kanale Kto Wygrał, dlatego szybko łapka w górę, sub i lecimy z tematem. Weto Nawrockiego w sprawie ustawy łańcuchowej wzbudziło dość duże kontrowersje, ale jest w tym coś dobrego. Znęcanie się nad psami jest złe i dobrze, że ludzie są na to wyczuleni. Problem polega na tym, że politycy lubią cynicznie wykorzystywać takie emocje dla celów politycznych. Rządzący ciągle pchają narrację o tym, że Nawrocki nienawidzi zwierząt i chce je trzymać na łańcuchu. Brzmi to mocno, więc wszyscy łącznie z Tuskiem to pompują.
Słuchajcie, zobaczyłem w necie taki filmik i postanowiłem sam spróbować narysować coś takiego. Pokażę moim wnuczkom i mam nadzieję, że im zaimponuje jakoś. To udało się. I bez łańcucha.
Bardzo ładny rysunek swoją drogą, panie premierze. Może powinien się pan skupić głównie na sztuce. No ale dobra, przejdźmy do faktów. Główny kontrowersyjny zapis w tej ustawie łańcuchowej to wymagania dotyczące kojców dla psów. Musiałyby mieć minimum 20 metrów powierzchni w zależności od wagi psa, być utwardzone, częściowo zadaszone, wysokie na co najmniej 1,7 metra, z widokiem na zewnątrz i przepływem powietrza. Krytycy, w tym rolnicy i Nawrocki, mówili, że to absurd. Kojce wielkości kawalerki są nierealne i drogie do zbudowania na wsi, co mogłoby sprawić, że ludzie rezygnowaliby z trzymania psów albo łamali prawo. Prezydent Nawrocki zawetował ustawę na początku grudnia, bo uznał, że choć zakaz łańcuchów jest słuszny, to te normy kojców są oderwane od rzeczywistości. Stygmatyzują one polską wieś i zamiast pomagać zwierzętom, mogłyby pogorszyć ich sytuację. Martwe prawo jest gorsze niż brak prawa. W zamian złożył swój projekt. Wprowadza on całkowity zakaz trzymania zwierząt domowych, nie tylko psów, na uwięzi, z wąskimi wyjątkami, ale bez tych rygorystycznych wymiarów kojców. Za to wprowadza obowiązek zapewnienia Ocieplonej drewnianej budy z izolacją termiczną, dostosowanej do rozmiaru psa i chroniącej przed warunkami pogodowymi. To ma realnie spuścić psy z łańcuchów bez nakładania niewykonalnych obowiązków na zwykłych ludzi. Nie wiem, czy tutaj zgodzę się z argumentem prezydenta o tym, że trzeba mieć na uwadze, iż jakiś zwyrol mógłby zabić swojego psa. Takim ludziom raczej trzeba priorytetowo zwierzę zabrać, bo są gorsi niż te wszystkie lewaczki pierdolące o psieckach. Mnie jednak niepokoi inny paradoks w tej ustawie. Jeżeli ktoś już kupił kojec o powierzchni 18 metrów, to zgodnie z prawem ten pies zostałby mu zabrany i wsadzony do dwumetrowej klatki w schronisku. No gdzie tu logika? Na pewno nie znajdziecie jej w działaniach koalicji, ponieważ Czarzasty, po tym jak wyczuł możliwość zbicia kapitału politycznego, zapowiedział głosowanie nad odrzuceniem weta i protest pod Sejmem. Głosowanie odbędzie się, a raczej odbyło się dzisiaj o 18:00. Stawiam moje lewe jajo, że przejął to głosowanie. Macie to nagrane. Dobra, teraz jak nagrywałem ten odcinek, to odjebało się coś, o czym muszę wspomnieć, bo idealnie udowadnia to, o czym mówię. Pani Pełczyńska-Nałęcz dała w Sejmie popis i przyniosła psa, który trząsł się ze stresu, a ona użyła go jako żywego rekwizytu. Następnie zabrała przerażonego zwierzaka do kamer.
Pies dzisiaj tutaj jest wraz ze mną, bo jest bardzo ważne głosowanie w Sejmie, które zadecyduje, czy w Polsce będzie można trzymać psy na łańcuchu. Mam nadzieję, że nawet taki gest, że posłowie zobaczą, jak takie zwierzę cierpi. Wyobrażą to sobie, bo oczywiście Sherlock nigdy w życiu nie był i nie będzie na łańcuchu, ale inne tego typu takie psiaki mogą być ciągle w Polsce trzymane na łańcuchu, cierpią, cierpią całe życie. Skończmy z tym.
To jest właśnie ten poziom wrażliwości, o który im chodzi. Hipokryzja wywala poza skalę. Krzyczą o znęcaniu się, o cierpieniu na łańcuchach, a sami ciągną zwierzę w tłum, w hałas, w błysk fleszy, tylko po to, żeby mieć ładny obrazek do politycznej nawalanki. Przecież to jest definicja przedmiotowego traktowania, z którym rzekomo tak walczą. Dla nich ten pies nie był żywą, czującą istotą, która się boi, tylko rekwizytem, narzędziem do zrobienia zasięgów i przywalenia w oponenta. Ważne, że fotka na Xa wleciała, a że pies mało na zawał nie zszedł? Kogo to obchodzi? Cel uświęca środki, prawda? Ale wróćmy do samego protestu. Frekwencja wielka nie była, ale i tak dość mocna. Jednak to nie sami uczestnicy mnie zaskoczyli, tylko prowadzący. Oprócz Czarzastego, obsady TVN oraz pani poseł z koalicji rządzącej, która osiągnęła moralne dno, uderzając w córkę Nawrockiego.
A jeszcze tu mam głos od państwa. Pan prezydent, czego on uczy swoje dziecko? Właśnie czego? Tego, żeby nie mieć żadnej empatii do zwierząt. Przecież to dziecko bierze z niego przykład. Panie prezydencie, odwagi i proszę przestać patrzeć przedmiotowo na żywe stworzenie.
Gdyby Nawrockiemu zależało na cierpieniu zwierząt, to chyba nie składałby własnego projektu. No ale co ja w sumie mówię? Tu nie chodzi o fakty, tylko o tępe atakowanie. Powiem tak, na scenie obok pana Czarzastego znajdował się prezes DIOS. Nie chcę oberwać jakimś pozwem na twarz, a DIOS lubi chodzić po sądach, więc dam wam tylko pewne ostrzeżenie. Pod żadnym pozorem nie wyszukujcie, za co został skazany prezes tej organizacji, Konrad Kuźmiński. Nie wyszukujcie również wszystkich innych kontrowersji wokół DIOS, bo może się wam zaburzyć światopogląd. No ale dobra, wróćmy do pana Czarzastego, ponieważ ten również odpalił się na żywo.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, to są te łańcuchy. To są te łańcuchy, które pan nie chce zdjąć tym zwierzętom. To jest w ogóle bez sensu. Muszę państwu powiedzieć, że mam takie poczucie absurdu, że walczę w sprawie tak oczywistej, że walczymy w sprawie tak oczywistej i nie można przebić w tej sprawie murów. To jest jakiś absurd. Obserwuję te działania, już nie róbmy polityki, ale naprawdę to jest absurd. Patrzyłem, jak nie było zgody prezydenta na Park Narodowy i założenie Parku Narodowego. Czy wy to rozumiecie? Pierwszy raz od 25 lat mogliśmy mieć Park Narodowy. Patrzę teraz na to, patrzę na to, co robią ci ludzie. Idźcie na tą wystawę, zresztą bardzo zapraszam. Nie moja, nie ja robiłem zdjęcia, to nie moja praca, ale to naprawdę robi wrażenie. To jest naprawdę pomoc serca, z niczego innego. Apeluję do pana prezydenta Nawrockiego. Niech pan otworzy serce.
Nie wiem, do kogo to mówi Czarzasty, bo to w Sejmie trzeba uchylić weto. A samo uchylanie weta jest bez sensu, kiedy wiadomo, że ono nie przejdzie. Gdyby realnie zależało wam na dobru psów, to zajęlibyście się nowym projektem, który złożył prezydent. Jednak wam nie zależy na tym problemie, tylko na emocjach, które budzi. Bo przecież dużo łatwiej jest robić dym i krzyczeć do mikrofonu, niż przyznać rację politycznemu przeciwnikowi, nawet jeśli ten kładzie na stole gotowe rozwiązanie. Zamiast wziąć ten prezydencki projekt, który, przypominam, realizuje ten sam cel, likwidację łańcuchów i zapewnienie ciepłych bud, to wolą udawać, że go nie ma. Dlaczego? Bo prezydent, składając własny projekt, was zdemaskował. Wam nie chodzi o realną zmianę, tylko o punkty w mediach.
Ono może się wyprostować, bo ono może się
No dobrze, ale jak długo jeszcze ta walka będzie trwała?
Do zwycięstwa.
położyć. Takie dzisiaj mamy normy dobrostanowe dla psów.
Do zwycięstwa. Tego ruchu nikt nie zatrzyma.
Jeżeli pies Jest w stanie podnieść się i obrócić, czyli być na powierzchni kilku kartek A4, to już jest luksus w tym kraju.
Ludzie będą mieli coraz więcej empatii, ludzie będą mieli coraz więcej wiedzy na ten temat, ludzie będą widzieli zdjęcia tego, co się dzieje naprawdę.
To już jest luksus.
Myślę, że w pewnej chwili dojdzie to też do pana prezydenta Nawrockiego.
Ustawa dzisiaj mówi, że pies może być trzymany na łańcuchu maksymalnie 12 godzin w ciągu doby.
Ludzie mają empatię, tylko pytanie, co z prezydentem.
Czy wiecie Państwo, ile psów z tych łańcuchów jest po 12 godzinach ściąganych?
No ale ludzie mają empatię, a prezydent nie ma empatii. No trzeba to nazywać bez obrażania nikogo prawdziwie.
Żaden! Żaden nie jest ściągany.
Po prostu nie ma empatii, dlatego to blokuje.
My wiecznie słyszymy, jadąc do psów na łańcuchu, proszę pani, on biega, ona biega, spuszczam w nocy.
Panie marszałku, a czy myśli pan, że jest jakakolwiek szansa, żeby posłowie PiSu, którzy jeszcze dzisiaj deklarowali, że jednak nie będą głosowali za odrzuceniem weta, że jednak zmienią zdanie i że tą większość jednak uda się
W nocy to zwierzęta śpią tak jak i ludzie. Zwierzęta nigdy nie biegają
Proszę pani,
ustawić?
i my to wiemy.
trzymam kciuki. Bez względu na to, z jakiej formacji jestem, a jestem z lewicy, zresztą my tak jak tu stoimy, to na pewno będę dziękował bardzo uprzejmie i się kłaniał przed politykami i polityczkami PiSu, jak poprą słuszną sprawę.
Jeżeli tak by wszyscy spuszczali, to w nocy też by człowiek nie przejedzie. Tyle by biegało. Nie biega. Także to też ja się dziwię tej argumentacji, która nam zarzuca. Spuścicie psy z łańcuchów, zaczną mordować, zaczną zabijać, zaczną wyrzucać.
Panie marszałku, to co by pan teraz powiedział Jarosławowi Kaczyńskiemu?
Ale to nasza wina, czy tych ludzi, którzy będą to robić?
Głosuj sercem, głosuj tak, jak myślisz, nie głosuj tak, jak ci każe Nawrocki.
To gdzie są teraz ludzie, którzy mówią, że będą zabijać, wyrzucać i tak dalej?
Zawsze miał pan, panie prezesie, swój rozum.
To reagujcie, to zwracajcie uwagę, to już teraz zgłaszajcie, że zwierzęta są u katów.
Dlaczego pan chce go stracić? To nie ma sensu.
Ale za to było przynajmniej śmiesznie na samym proteście.
I uwaga, wszyscy razem. Kto nie skacze, ten za wetem. Hop, hop, hop. Kto nie skacze, ten za wetem. Hop, hop, hop. Kto nie skacze, ten za wetem.
Mam nadzieję, że jak nie będę skakał, to mnie nie pobiją.
Hop, hop, hop.
A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Przy okazji wbijcie na transmisję z protestu Na co mówią. Zostawcie chłopakom ode mnie jakieś pozdro. Byliście na kanale Kto Wygrał? Widzimy się jutro.